Hej, Subaru jeszcze nie poskładane, bo jeszcze część plastików do montażu, ale zrobimy przed zamontowaniem tych wszystkich podzespołów i plastików ee, mały zwiastun, no bo jak później to przykryjemy wszystko, to nie będzie już widać tak autka po tym naszym, naszej renowacji w pełnej krasie. Nadkole przednie prawe, ładnie obrobione. Przechodzimy na nadkole prawy tył. Przejdźmy na drugą stronę. Nadkole <clears throat> lewy tył. Idziemy na drugą stronę. Lewy przód. Wszelkie detale, kable czyściutkie, schludne. I teraz jeszcze od spodu. No i lecimy podwozie. Tak wygląda już przednie zawieszenie po całej obróbce. Ładnie błyszczą się nowe śruby. Stare śruby zostały wyczyszczone i zaimpregnowane miedzią. Przejdziemy wzdłuż po aucie. Nowe śruby na wózku ładnie się błyszczą. One są w ocynku, także nie będą tak szybko korodowały. Tak się nam już prezentuje podłoga. Zaraz jeszcze ją oddalimy. I zawieszenie tylne. No, zadbany każdy detal i każdy szczegół na swoim miejscu.
Ok, my w tym momencie przystępujemy do y, tam przedni wydech z przodu, gdzie jest kolektor i już katalizator. Jego nie malowaliśmy y, tą farbą renowacyjną do y, wydechów, z racji tego, że podejrzewam, że tam troszeczkę może być wyższa temperatura niż normalnie, zwłaszcza na kacie i zaraz na wyjściu z kolektora, e, więc niepotrzebnie się tam nie bawiłem z tymi farbami, bo mogą tej temperatury jednak nie wytrzymać. Ale tak to oczywiście domalowaliśmy go e, tutaj po całości, jeśli chodzi o ten element, który był tam obrabiany. Pięknie nam się to prezentuje. Wszelkie detale i szczegóły oczywiście zadbane. Wężyki, nie wężyki, elektronika, pas przedni pod chłodnicami też ładnie obrobiony. Oczywiście całe auto zalane profilami zamkniętymi, ale to wszystko w pełnej wersji raportu wideo, który na pewno, jak tylko odbierze autko, w miarę na czasie zostanie udostępniony. Ok, już ten obraz taki pełny nie będzie, bo jak zamontujemy część podzespołów, elementy nadkoli i tak dalej, no to troszeczkę przesłonimy, e, przesłonimy całą tą naszą pracę, ale efekt jest naprawdę kozak, bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Tobie również. Do zobaczenia w piątek wieczorem.